Czytanie z księgi proroka Jeremiasza. Mówi Pan: oto nadchodzą dni, kiedy wypełnię pomyślną zapowiedź, jaką objawiłem domowi izraelskiemu i domowi judzkiemu. W owych dniach i w owym czasie wzbudzę Dawidowi potomka sprawiedliwego. Będzie on wymierzał prawo i sprawiedliwość na ziemi. W owych dniach Juda dostąpi zbawienia, a Jerozolima będzie mieszkała bezpiecznie. Oto zaś imię, którym ją będą nazywać: Pan naszą sprawiedliwością. Oto Słowo Boże.
Do Ciebie, Panie, wznoszę moją duszę. Daj mi poznać Twoje drogi, Panie. Naucz mnie chodzić Twoimi ścieżkami. Prowadź mnie w prawdzie według Twych pouczeń. Boże i Zbawco, w Tobie mam nadzieję. Dobry jest Pan i prawy, dlatego wskazuje drogę grzesznikom. Pomaga pokornym czynić dobrze, pokornych uczy dróg swoich. Wszystkie ścieżki Pana są pewne i pełne łaski dla strzegących Jego praw i przymierza. Bóg powierza swe zamiary tym, którzy się Go boją, i objawia im swoje przymierze. Do
Czytanie z drugiego listu świętego Pawła Apostoła do Tesaloniczan. Bracia, Pan niech pomnoży liczbę waszą i niech spotęguje waszą wzajemną miłość dla wszystkich, jaką i my mamy dla was, aby serca wasze utwierdzone zostały jako nienaganne w świętości wobec Boga, Ojca naszego, na przyjście Pana naszego Jezusa wraz ze wszystkimi Jego świętymi. A na koniec, bracia, prosimy i zaklinamy was w Panu Jezusie, według tego, coście od nas przejęli, w sprawie sposobu postępowania i podobania się Bogu. I jak już postępujecie, stawajcie się coraz doskonalszymi. Wiecie przecież, jakie nakazy daliśmy wam przez Pana Jezusa. Oto Słowo Boże.
Alleluja, alleluja. Okaż nam, Panie, łaskę swoją i daj nam swoje zbawienie. Alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Będą znaki na słońcu, księżycu i gwiazdach, a na ziemi trwoga narodów, bezradnych wobec szumu morza i jego nawałnicy. Ludzie mdleć będą ze strachu w oczekiwaniu wydarzeń zagrażających ziemi. Albowiem moce niebios zostaną wstrząśnięte. Wtedy ujrzą Syna Człowieczego przychodzącego na obłoku z wielką mocą i chwałą. A gdy to się dziać zacznie, nabierzcie ducha i podnieście głowy, ponieważ zbliża się wasze odkupienie.
Uważajcie na siebie, aby wasze serca nie były ociężałe wskutek obżarstwa, pijaństwa i trosk doczesnych, żeby ten dzień nie przypadł na was znienacka, jak potrzask. Przyjdzie on bowiem na wszystkich, którzy mieszkają na całej ziemi. Czuwajcie więc i módlcie się w każdym czasie, abyście mogli uniknąć tego wszystkiego, co ma nastąpić, i stanąć przed Synem Człowieczym. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Usłyszeliśmy dziś, bracia i siostry, w Ewangelii Świętego Łukasza o znakach na słońcu, księżycu i gwiazdach, o pewnej panice wśród populacji ludzkiej, bezradnej wobec jakiegoś tajemniczego szumu morza i jego nawałnicy, a nawet o tym, że ludzie będą mdleć ze strachu w oczekiwaniu jakichś wydarzeń, bowiem moce niebios zostaną wstrząśnięte. Ten obraz gdzieś kojarzy się z tym, co możemy przeczytać w Apokalipsie w dwunastym rozdziale o niewieście, która jest obleczona w słońce, która stoi na księżycu, otoczona gwiazdami. I tam też jest mowa o znaku, że to jest znak. Również Jan Paweł drugi w swojej encyklice Redemptoris Mater napisał: wówczas, gdy definitywnie przybliżyła się pełnia czasu, gdy zbawczy adwent Emmanuela stał się bliski swemu wypełnienia, ta, która została odwiecznie przeznaczona na jego matkę, była już na ziemi. Pośród nocy adwentowego oczekiwania zaczęła świecić jako prawdziwa gwiazda zaranna. Istotnie, tak jak gwiazda owa jutrzenka poprzedza wschód słońca, tak Maryja od swego niepokalanego poczęcia poprzedziła przyjście Zbawiciela, wschód słońca sprawiedliwości w dziejach rodzaju ludzkiego. Mamy też zwyczaj właśnie w okresie Adwentu palić świecę, tak jakby gwiazdę zaranną, która rozprasza ciemności, ale przypominającą nam również o tym, że ciemności tego świata zostaną prześwietlone przez światło Chrystusa, który się zbliża. Czy tak będzie przy końcu świata, przed przyjściem ponownym Jezusa, że znowu poprzedzi go wyjątkowa aktywność Miriam, jego matki? Bo najpierw była Miriam, później urodził się Jezus, przyszedł na świat, został osądzony. Ojcowie Kościoła mówią o tym, teraz kiedy przyjdzie, to nie przyjdzie po to, żeby być osądzonym, tylko żeby nas osądzić swoim światłem. Czyli żeby wszystko wyszło na jaw. Stąd świeca, przyjdzie światło, które wszystko wyświetli, wszystko wyjaśni.
Otóż popatrzmy, w ubiegłym wieku było ponad czterysta objawień maryjnych. Jak w żadnym poprzednim stuleciu, to chyba coś nam mówi, jakiś znak takiej aktywności Matki Bożej. Kościół bardzo roztropnie, ostrożnie rozważa każde z nich, dotychczas uznano właściwie tylko kilka. Ale czy ta wzmożona częstotliwość maryjnych objawień wpisuje się w znak poprzedzający nadejście Jezusa? czterysta objawień. Być może też. Z drugiej strony obserwujemy coś innego. Wzmożony zamach na życie. Jest to też znak. Znak szatana, smoka, węża starodawnego, jak mówi Apokalipsja. I stąd mamy te liczne aborcje, antykoncepcje, perwersje, a jeśli już dzieci, to byleby nie z łona matki, choćby z in vitro. Jest to jakiś zamach na macierzyństwo. To sygnał ze strony ciemności. Dlatego wyjątkowe znaczenie ma ten znak apokaliptycznej niewiasty brzemiennej, noszącej w łonie dziecko, przypominającej ludzkości pierwsze przykazanie, jeszcze przeddekalogowe, zanim pojawiło się dziesięć przykazań, przykazanie obdarowywania życiem. Jest to przykazanie zawarte w Księdze Rodzaju. Judaizm to przykazanie umieścił jako pierwsze spośród swoich sześciuset trzynastu micwot. I popatrzmy na Apokalipsę, porównajmy z tym, co dzisiaj usłyszeliśmy w Ewangelii. Potem wielki znak ukazał się na niebie, niewiasta obleczona w słońce, księżyc pod jej stopami, na jej głowie wieniec gwiazd dwunastu i to, co czytamy u Łukasza. Będą znaki na słońcu, księżycu i gwiazdach, na ziemi trwoga narodów bezradnych wobec szumu morza i jego nawałnicy. I znowu wracamy do Apokalipsy. A niewiasta jest brzemienna, woła cierpiąc bóle i męki rodzenia i inny znak ukazał się na niebie. Oto wielki smok barwy ognia, mający siedem głów, dziesięć rogów. Ten smok rzucił gwiazdy, trzecią część gwiazd na ziemię i stanął smok przed mającą rodzić niewiastą, ażeby skoro porodzi, pożreć, pożreć jej dziecię. Wyczuwamy, że to jest znak, czyli to jest pewien symbol, a jednocześnie wskazówka, jak rozpoznawać wydarzenia, które mają miejsce w naszym świecie. Jezus wyraźnie wskazuje na pewne znaki, które pojawiają się na niebie dotyczące słońca, księżyca i gwiazd. My już znamy te znaki z dwóch miejsc Biblii. Z Przemienienia, gdy na górze Tabor Jezus ukazał swoje oblicze, które było jasne jak słońce, jego szata zaś była biała. Biała w języku hebrajskim, biały kolor to jest laban i tak samo nazywa się księżyc, czyli słońce i księżyc. No i ma przy sobie apostołów, jednych z dwunastu, trzech z dwunastu gwiazd.
No i Apokalipsa. Mowa jest o brzemiennej niewieście obleczonej w słońce, mającej pod stopami księżyc, otoczonej dwunastoma gwiazdami. Gwiazdy owe, ten wieniec może być nazwany Mazarot, czyli gwiazdozbiór zodiaku, od zerach, czyli coś rozrzucić, na przykład ziarno rozrzucić, bo gwiazdy przypominają ziarna, gdy tworzą one krąg gwiazd wokół niewiasty niczym rozrzucone ziarno. One symbolizują apostołów, ale też potomstwo Izraela, czyli tych, którzy dostali niebo za ojczyznę, ponieważ każde ziarno Słowa Bożego, każdą komunię w siebie zasiewali. O tych, którzy mają wiarę, napisano przecież: i poleciwszy Abrahamowi wyjść z namiotu, Bóg rzekł: spójrz na niebo, policz gwiazdy, jeśli zdołasz to uczynić. Potem dodał: tak liczne będzie twoje potomstwo. O znaku słońca i księżyca z gwiazd jest zapis w kilku miejscach Biblii, ale najbardziej ilustracyjnym opisem jest oczywiście ta wizja z dwunastego rozdziału Apokalipsy mówiąca o walce niewiasty, która ukaże się w słońcu, w księżycu, w gwiazdach ze smokiem. Niektórzy zwracają uwagę, że akurat, że akurat za prawie dwa lata właśnie, dokładnie dwudziestego trzeciego września dwa tysiące siedemnastego roku na niebie, na naszym niebie Panna ukaże się między słońcem a księżycem. Oczywiście chodzi o gwiazdozbiór Panny. To jakieś dziewięćdziesiąt pięć gwiazd. Dokładnie tego dnia gwiazdozbiór Panny w swym szczycie znajdzie się w miejscu słońca, a u podstawy, czyli w nogach przy księżycu. Uważają, że to będzie znak z nieba. Dosłowny znak byłby to. Dwa lata, no niewiele mamy czasu. Gwiazdy być może nie jest to bez znaczenia, skoro na szacie Matki Bożej z Guadalupe jest również gwiazdozbiór Panny i gwiazdozbiór lwa namalowany. Właściwie nie namalowany, przedstawiony. Gwiazdy na szatach Maryi z Guadalupe wyrażają natchnioną symbolikę. Gwiazdozbiór lwa umiejscowiony jest akurat na łonie Matki Bożej. W wytłumaczeniu tego detelu trzeba posłużyć się Apokalipsą, gdzie w rozdziale piątym czytamy o lwie z pokoleniu Judy, czyli o Jezusie, który jedynie może otworzyć siedem pieczęci księgi, czyli złamać moc siedmiu grzechów. Na znak tego na każdej mszy świętej kapłan bierze hostię i ją łamie przed komunię, żeby przypominać, że w hostii w Jezusie Chrystusie jest łamany każdy grzech i również pieczęć grzechów, czyli siedem grzechów, siedem pieczęci na tajemniczej księdze, którą tylko Lew Judy mógł złamać. Tak mówi Apokalipsa.